Są tam, gdzie powinny być, czyli wszystkie przewody, które mają kontakt z powierzchnią płaską, gdzie może zalegać woda lub dochodzi słońce, są wszystko w peszlach U V.
A druga rzecz jest taka, że a ty tych swoich akumulatorów jakoś nie możesz skończyć, dokończyć. No, wydawałoby się, że już nie jedna osoba mówiła, że już dawno powinieneś...
No nie mogę, no nie, no nie. Wspomaga się z baterii ta górna strzałka, ale jeszcze M P P T pracuje.
Mhm, mhm.
piętnaście watów to nie jest dużo, ale, ale wiesz co?
Nie, no to jest malutko.
Jest jedna ciekawa...
Cześć Dawid.
Siema Marcin.
<laughs> Witam, no właśnie, słuchaj, witam Was wszystkich gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt.
Skąd ty się wziąłeś?
Na naszym kanale zajmujemy się promowaniem, propagowaniem off-gridu i promowaniem, propagowaniem tych wszystkich rozwiązań, które Dawidowi, Wam, nam pozwolą żyć bez płacenia rachunków. Czy to jest możliwe?
Możliwe i robimy to, myślę, z roku na rok coraz bardziej skutecznie.
Jest. Tak? Coraz więcej się bawimy.
Coraz więcej się bawimy, mamy nowe technologie, moce falowników rosną, panele nam tanieją, co nam bardzo pomaga, tak?
Akumulatory też. <laughs> Też tanieją.
Tanieją.
Też tanieją, to jest jedna rzecz, a druga rzecz jest taka, że a ty tych swoich akumulatorów jakoś nie możesz skończyć, dokończyć.
Tanieją, tanieją.
No, wydawałoby się, że już nie jedna osoba mówiła, że już dawno powinieneś...
No nie mogę, no nie, no nie. Nie chcą umrzeć, widzisz?
Mhm.
Nie chcą umrzeć, cały czas pracują. Zobacz, z ciekawości, falownik, jeden, jeden jedyny falownik na rynku, który M P P T startuje od dziewięćdziesięciu voltów.
Mhm.
Którą mamy, którą mamy godzinę?
No właśnie, bo z reguły...
dwudziesta szesnaście, tak?
No dobra, no.
Nie chcę być inaczej.
dwudziesta szesnaście, okej.
Moc, moc mikro, bo to jest szesnaście watów tylko, ale cały czas jeszcze instalacja fotowoltaiczna pracuje.
Tak.
To jest ciekawe.
No tak. No, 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 okej, okej.
Godzinę temu jeszcze było prawie pół kilowata.
Poczekaj, wiesz co, moment, ja zrobię takie zbliżenie, żeby sobie może tak dokładnie zobaczyli nasi widzowie. O, żeby było widać, co tutaj jest na tym wyświetlaczu wszystko. Tak, no dobra, czyli piętnaście w tej chwili jeszcze cały czas idzie z paneli.
Cały mikromoc, no.
Okej, okej. I on normalnie jeszcze pracuje sobie.
Może, co jak pracuje cały czas z paneli, aczkolwiek no już w tej chwili.
Bo on pokazuje M P P T, że tutaj jak gdyby tak, ten, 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 czekajcie moment, kurczę, postaram się pokazać.
Tak. Cały czas panele są jeszcze aktywne.
Nie wiem, czy to będzie widoczne, ale... O, dobra, o, widzicie teraz super widać wszystko ładnie.
Wspomaga się z baterii ta górna strzałka, ale jeszcze M P P T pracuje.
Mhm, mhm.
piętnaście watów to nie jest dużo, ale, ale wiesz co?
Nie, no to jest malutko.
Jest jedna ciekawa rzecz, o którym, o której rzadko kto mówi, a my możemy to pokazać.
Tak? Dobra.
<clears throat> Autokonsumpcja tego falownika.
Okej, no właśnie. O, o, ty, to jest dobry temat. Dajesz. Poczekaj, te, cofnę teraz ekran, bo taki by się duży zrobiłeś jakiś za blisko.
Jest wie...
No dobra, teraz jest super.
Te, teraz, teraz jestem lepszy?
Teraz <laughs> okej jest.
Patrz. Mamy wsparcie z P V.
No dobra, mamy.
Falownik mamy w tej chwili celowo podłączony do sieci.
Mhm.
I teraz zobacz.
W tym momencie moc, która jest pobierana z sieci, czyli ilość energii, to jest trzydzieści siedem watów.
Mhm. Mhm.
Tu w tym miejscu.
No dobra, ale to jest jak gdyby pobiera tyle z sieci, tak? Czyli, czyli to, co jest tutaj brane i za co płacisz normalnie prąd, czyli znaczy za co płacisz yy, rachunki, tak?
Pobiera tyle z sieci. Rachunki.
I tego jest ile? trzydzieści osiem.
trzydzieści osiem watów i to jest maksymalna autokonsumpcja tego falownika. Je...
Połączenie G P S zostało zerwane.
No dobra, spoko luz.
Świetnie. Nie potrzebujemy, w piwnicy nie potrzeba.
<laughs> Tak.
Mamy trzydzieści osiem watów, czyli to jest wszystko, to jest maks, co ten falownik jest w stanie zabierać z sieci, jeśli zostawimy go podłączonego do sieci.
Okej.
Także obalamy mity yy, się energii rzędu siedemdziesięciu, stu watów.
Poczekaj.
To jest kwestia i tylko i wyłącznie urządzeń pomiarowych, jakie używacie do tego, bo większość urządzeń pomiarowych przy małych mocach do stu watów może nie pokazywać Wam prawdy.
Mhm.
Ten w teorii też może nie pokazywać prawdy, ale mamy suplę obok, która mhm. dokładnie pokazuje to samo, więc to jest jeden z liczników, który nie przekłamuje.
A pytanie jest takie, no moment, moment, ale ja...
I kosztuje sześćdziesiąt złotych, uważam.
No dobra. Falownik sześćdziesiąt złotych kosztuje?
Nie, ten, ten, ten mały czarny, o ten, tak, ten zdalny rozłącznik z pomiarem ilości energii,
<laughs> Ten tu? Ten? Dobra. Zdalny rozłącznik z pomiarem ilości energii, którym ty przełączasz pomiędzy siecią a swoim off-gridem.
którym odcinam się, odcinam zasilanie do falownika.
Od, odcinasz się. No dobrze, dobrze, ale wytłumacz mi jedno. Ja sprawdzałem u mnie na tych moich falownikach. Dobrze, no możemy powiedzieć, że one są...
Mhm.
No umówmy się, że są...
Inne.
No, <laughs> no właśnie, że są inne, ale...
Nazwijmy inne. Aczkolwiek oparte wiele, wiele, wiele,
No ale one tam, one tam szarpią osiemdziesiąt czy tam ileś tych watów.
no szarpią.
Tylko one lecą z magazynu. Nie z sieci, tylko z magazynu mi tyle pobierają.
Jeżeli z magazynu, to z magazynu będzie Ci pobierać więcej.
Tak.
Jeżeli odepniesz, jeżeli ja mu w tej chwili zabiorę sieć i założyłbym cęgi na przewód, załóżmy odłączyłbym sieć i odłączyłbym kompletnie obciążenie, tak żeby sprawdzić autokonsumpcję samego falownika, to pamiętaj, że w tej chwili przetwornica A C D C, czyli jeden z bloków falownika, zasila się mocą czterdziestu watów z sieci elektroenergetycznej, a przetwornica D C A C, czyli kolejny blok falownika płyty głównej, zasila się w tej chwili z akumulatorów.
Tak. O. No właśnie. Mhm. Mhm. Mhm.
Jeśli zabierzemy mu kompletnie obciążenia, zabierzemy mu kompletnie sieć, no to będziemy mieli stricte autokonsumpcję.
Mhm. Czyli on będzie tak samo na tym samym poziomie plus minus, tak samo będzie tyle brał.
Tak, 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 tak. Będzie, będzie, na, na, będzie na w przedziale siedemdziesięciu do osiemdziesięciu watów.
No bo ty masz jedenastkę, a tam ja mam osiem i pół przykładowo. Czy tam osiem cztery.
Ale wiesz co, ale to są te same płyty główne w środku.
Podobne.
Ja raczej opcjowałbym, że nawet te same.
Dobra, okej. Mhm.
Porozkręcałem trochę tego w życiu, więc...
Są niewielkie różnice konstrukcyjne.
No dobra. Biorąc, po, biorąc pod uwagę, ile masz tutaj tego sprzętu, tego wszystkiego i tak dalej, no to wierzę ci. Dobra, okej. W tej materii na pewno ci wierzę, że, że nie jeden już rozebrałeś w swoim życiu. Pytanie dla widzów, znaczy pewnie tak, bo wszystkich by interesowało,
Dlaczego to nie jest przykryte?
no nie, no to już o tym gadaliśmy, że tutaj nie wpuszczasz żadnych osób niepowołanych tutaj do siebie.
<laughs>
Jeśli chodzi o kwestię magazynu energii, to tak, my już kiedyś rozmawialiśmy, poruszaliśmy ten temat, że to jest magazyn energii za zero złotych, to znaczy jak gdyby taki, który nie kosztował. I teraz tak, żeby wszystkim jak gdyby niedowiarkom wytłumaczyć, to jest tak, jak macie jakiś samochód, przykładowo, tak, albo, no nie wiem, załóżmy, może być uszkodzony, dokładnie, no to tak naprawdę no nic, tylko korzystać z tego, tak?
W tym przypadku rozbite. W miarę, w miarę świeżej daty.
A jeśli później ich jest bardzo dużo, no to już, to już w ogóle super.
Kwestia jeszcze informacji, ale to subskrybenci sobie myślę odszukają na kanale, jak, jak parować te akumulatory w stringi, bo to jest, bo to jest jedna z ważniejszych rzeczy, jeśli chcecie pracować bez balanserów różnego rodzaju, a jest to możliwe.
Tak? A, właśnie, tak. Mhm. Mhm.
I po czterech latach ja myślę, że jestem w stanie to w bardzo prosty i szybki sposób udowodnić.
Mhm.
Jak pracować bez balanserów? Po prostu dobierać te akumulatory pod kątem rezystancji wewnętrznej, tak żeby w cztery w stringu miały bardzo zbliżoną lub taką samą rezystancję wewnętrzną. To nam yy, gwarantuje równy przepływ ładunków elektrycznych pomiędzy tymi bateriami, czyli równe ładowanie i rozładowanie tych, tych baterii. Te pracują cztery lata bez, yy, bez żadnego balansowania, chodzą idealnie.
Okej, czyli okazuje się, że da się, że można, a ja Ci powiem, że ja przez cały czas czuję się tak, jakbym miał, taki, wiesz, do, doktor, jak to Jekyll, mister Hyde, wiesz o co chodzi, mam takie rozdwojenie jaźni, bo tak z jednej strony mówię, nie trzeba, później okazuje mi się, że coś mi się te LiFePO rozjeżdżają i tak, tak,
A bo to za, ta, a bo Lif, bo LiFePO cztery, tak, tam masz B M S-y, które są wbudowane w baterii i każda bateria ładuje się indywidualnie.
tak, no właśnie,
Więc przy, tutaj rozjazd, załóżmy przy kwasiaku, jeżeli będziesz miał różnicę zero przecinek jeden, zero przecinek dwa, zero przecinek trzy wolta pomiędzy bateriami, to jest spokojnie, normalnie akceptowalne. Przy LiFePO cztery tego już taka zasada już nie działa. Tam musimy naprawdę to napięcie pomiędzy bateriami wyrównać do jak najbliższej wartości. Nie?
chodź, idziemy na zewnątrz, co? Może, tak, no właśnie, to trzeba się uczyć, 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 cały czas dowiadywać, dowiadywać.
Technologia, technologia, technologia.
Jedni czytają książki, inni organoleptycznie sami to rozwiązują. I tyle. O, dobra, okej, mamy po godzinie, tak, dokładnie, mamy po godzinie dwudziestej.
Od razu lepiej.
O właśnie, a tutaj to mamy inną perspektywę zupełnie na te twoje wieże. A poza tym jeszcze widać nawet te twoje panele. Powiem Ci, że masz naprawdę bardzo ładnie estetycznie zrobioną tą całą instalację. Kiedyś ktoś komentował, ale tam peszle, że co nie zawinięte i tak dalej, coś.
Wiesz co, peszle są tam, gdzie powinny być, czyli wszystkie przewody, które mają kontakt z powierzchnią płaską, gdzie może zalegać woda lub dochodzi słońce, są wszystko w peszlach U V. Tam kawałek tego peszla widzisz czarnego, który wychodzi w narożniku pod dachem. Jak po tej, po tej rurce pójdziesz do góry.
Okej, okej. Czekaj, czekaj, po tej rurce, której?
Tu.
W samym narożniku.
A, tutaj, dobra, no, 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 faktycznie. Dobra, bo tu masz.
I peszle są wprowadzone bezpośrednio pod, pod powierzchnię paneli, tak?
Okej, dobra.
Czyli nic, im, nic temu tam nie dolega, a reszta przewodów, ze względu na to, że są to przewody U V, są poupinane pod, pod panelami do konstrukcji.
Mhm.
W bezpieczny sposób.
Dobrze, czyli pod panelami konstrukcyjnie, jeśli chodzi o kwestię umieszczenia tych przewodów, to tam nie ma, nie ma potrzeby.
Pod panelami nie potrzebujesz peszli. Nie, pod warunkiem, że złączek M C cztery nie wystawiasz na działanie yy, światła czy wody, bo no, im to nie służy, jak wiemy.
Dobra, okej. I teraz pytanie kolejne.
Więc, więc nie zostawiamy złączek M C cztery pomiędzy panelami na szczelinach. Zawsze pod panelem, a nie na łączeniu paneli.
Chodzi o to tylko, żeby go zabezpieczyć, żeby w niego nie pakowało słońce i...
Ani nie, nie lała woda.
Dobrze, a teraz co myślisz o tym, żeby... Bo czasami spotkałem się z taką teorią i powiem Ci, że znowuż tak bym się trochę nawet skłaniał w stronę tego, żeby tak robić.
Chyba, chyba wiem, o czym chcesz powiedzieć.
Tak, ciachu, ciachu, wycinamy, wywalamy i lutujemy.
Wywalę, wywaleć M C cztery. Tak, to jest najbardziej newralgiczny punkt, gdzie, że tak powiem, newralgiczny punkt zapalny instalacji.
Dobra, to tłumacz wtedy naszym widzom i jak gdyby, jeśli ktoś, powiedzmy, że jest, umówmy się, bardzo taki, wiesz, no niewierny Tomasz, on tam nikomu nie wierzy, tak? I chciałby na sto procent być pewien, że M C cztery mu się nie zajarają, no to M C cztery niech sobie wyrzuci do śmieci.
Znaczy no, można, aczkolwiek wiesz, dlaczego jest to zrobione. Znaczy to jest moja prywatna teoria. Po to, żeby ułatwić życie, funkcjonowanie konstruktorom tego, spinasz i do widzenia.
Tak.
Jeśli miałbyś ilość paneli lutować, zabezpieczać, tak, zabezpieczać yy, koszulkami termokurczliwymi z klejem, które w tym przypadku są idealnie wskazane do tego typu połączeń.
Na farmie fotowoltaicznej. Tak. Mhm.
No to ile by to trwało?
Okej, ale jeżeli ktoś przykładowo, no wiesz, chciałby na swoim, na swojej chacie, no wiecie, no dokładnie, bo się trochę cyka, nie wierzy.
Dla własnych potrzeb robicie, śmiało możecie wywalić M C cztery.
Normalnie bierzecie ciach, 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 wycinacie M C cztery, e,
Dobrze, dobrze zalutować, wpleść je na tej zasadzie, że tak powiem, razem te przewody.
wsunąć. Tak. Aha.
Koszulka termo, jedna lub dwie, krótsza, na to dłuższa i najlepiej z klejem, niezwykłe.
Mhm.
Pod panel schować, dzieci po dzieciach.
Dokładnie. I wtedy nie musicie się zastanawiać, czy Wam to będzie chodziło, czy nie będzie chodziło i tak dalej. Tutaj jest, domyślam się, że jednostka zewnętrzna klimy, którą masz u siebie w sypialni.
W sypialni.
Tak.
No, to jest, to jest dwa i pół.
I tu jest chyba czwóreczka, czy nie, dwa i pół. A.
dwa i pół, bo sypialnia ma szesnaście metrów kwadratowych, więc to i tak jest przewymiarowana klima.
Mhm.
W teorii obsłuży pomieszczenie do dwudziestu pięciu metrów kwadratowych. A tu mamy dwa i pół z grzałką tacy ociekowej, z cudami, wiankami, filtry, nie filtry wewnątrz.
Mhm.
Yy,
Okej, pytanie jest takie, ile ona tobie pobiera watów po włączeniu, jak gdyby ile obserwujesz?
śmiga to. Wiesz co, nigdy nie przekroczyło osiemset, jeśli inwerter chodzi na maksa, czyli ta, czyli zakładamy, że, Jezu, komary. Zakładamy, że jest albo bardzo zimno na zewnątrz i nie pozwala to inwerterowi zejść w dół ze względu na ilość energii, którą musimy oddać do pomieszczenia, A schodzi spokojnie do od stu do trzy-, od stu do trzystu to jest taka, taka ilość energii, którą ona jest w stanie pobierać, jeśli temperatura w pomieszczeniu zostaje osiągnięta. Zależy na jak nisko zejdzie inwerter.
Czy on będzie falował sto, dwieście, trzysta watów, tak?
Będzie falował i tak to działa.
Okej. Czyli tak naprawdę to posiadanie nawet takiej niedużej klimatyzacji mhm.
Tu jest jeszcze,
w centralnie gdzieś tam w jakimś nawet takim pokoju, gdzie dziennym, gdzie używacie, gdzie jesteście, korzystacie, no to zasadniczo jest w stanie Was na niedużym prądzie dla tych wszystkich fanów off-gridu, jest w stanie Was czy ogrzać, ochłodzić i...
tutaj jest jeszcze jedna ciekawa rzecz, bo ten, ta, ta klima jest, z tego co ja wiem, z kanałem zwrotnym, czyli jeśli temperatura w pomieszczeniu zostanie osiągnięta, mhm. wentylator jednostki zewnętrznej zwalnia do jakiejś bardzo mikroilości, po to tylko, żeby było przemiatanie powietrza przez czujnik temperatury umieszczonej wewnątrz, który kontroluje nam, wiadomo, temperaturę powietrza. Wyłącza się kompletnie, całkowicie inwerter, yy, sprężarka tutaj, do zera.
A, okej.
I wtedy w czuwaniu taka klima, ta dokładnie, bo mamy ją opomiarowane, pobiera około sześciu watów.
I to na zasadzie tylko wachlowania z powietrzem.
Na, na zasadzie przemiatania, przemiatania powietrza, to się zgadza.
Okej, okej, okej. Dobrze. Pytanie mam, bo tak mi się to trochę rzuca i też wiem, że pewnie ja nie jestem jedną osobą tam, bo wiadomo, że każdy szuka albo pyta się o różnego rodzaju rozwiązanie. Ty z racji tego, że jesteś fanem czy elektroniki, czy jesteś tam smart domów, jesteś fanem, tak?
Ale...
A odnośnie smart domów to też będziemy mieli, tak, będziemy mieli coś tam, coś tam na targach, ale cicho, nie będziemy gadali, niech się dzieje dokładnie.
Tak? Ale cicho. Niech się dzieje, niech się dzieje.
E, powiedz mi, jeśli chodzi o kwestię, na co zwrócić uwagę w przypadku kwestii kamer. No, mamy naszego widza, on by chciał się tam zaopatrzyć, to...
Co po pierwsze tak, jak ta, taka, jak ta kamera ma szeroko widzieć, jak daleko ma widzieć, yy, jaki ma mieć o, o, kąt, kąt obiektywu, tak, bo wiadomo, że czym mniejszy kąt obiektywu, tym yy, przy mniejszej ilości, że tak powiem, w prosty sposób megapikseli mamy lepszy obraz.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeżeli mamy czym szerszy obiektyw, tym, tym ta kamera musi mieć tych megapikseli więcej.
Mhm.
Ja tu mam zastosowane czwórki z doświetlaniem I R yy, podczerwienią do sześćdziesięciu metrów i motozoomem, czyli mogę sobie jeszcze przybliżać i oddalać obraz, w, jeżeli zachodzi taka potrzeba.
Mhm.
Jedyne, co tu brakuje, to rotacji na tych kamerach, bo jeżeli jest motozoom, no to chciałoby się tą kamerę obrócić, no tutaj jej nie obrócimy.
A, okej, dobra.
Tak.
Czyli to jest jeszcze jedna taka jedna rzecz pewnie, którą, gdzie ona tobie brakuje trochę, tak?
Brakuje, ale daję sobie to radę, więc nie ma problemu żadnego.
Okej. Okej, spoko, dobra. Czujesz się bezpiecznie, jak gdyby teren jest...
W, no, w nocy, w nocy w podczerwieni jest tu kompletnie jasno, jak nie, chyba jaśniej jak w dzień.
<laughs> Okej, dobrze.
Dobra, to teraz tak, mamy rundkę zrobioną wokół chaty. Dobrze, chyba jeszcze się prosi odnośnie tego, żeby z tamtej strony coś tam zobaczyć. O, ale słuchaj, tu masz jakąś taką też dziwną jeszcze kamerę założoną.
A to jest przyrząd pomiarowy.
Nie, no nie gadaj. Ten tutaj?
<clears throat> Tak.
Ten z tą antenką?
Tak, tak, ten przyrząd pomiarowy, no stricte jest to kamera, to się zgadza.
Tak. Okej.
<clears throat> Ale on był przez cztery lata, wisiał sobie z przodu i to jest, z tym jest związana ciekawa historia.
No to dajesz, jak cię lubimy ciekawe historie.
Słuchaj, wisiał, wisiało to z przodu domu na wysokości ręki.
Tak? Okej.
Pod rynną celowo, która woda była skierowana na, na to, co widać tutaj, że ona rynny i wody dostała dość sporo.
Mhm, okej.
Czy jest to, miało to, to, miało to yy, przynieść skutek testu, czyli czy ktoś to ukradnie? Pierwsze, primo, czy woda i mróz i zamarzanie to rozwali, a tylko dlatego, że kosztowało to sto złotych cztery lata temu.
Okej. Tak. Okej, dobra.
I do dzisiaj, nie chce, nie, dzisiaj nikt tego nie zwinął i nie chce się rozwalić.
Ale <laughs> dobra, ale pytanko jest takie, powiedz mi, czy, ale to jest kamera, czy ty miałeś to na zasadzie podłączonej, czy to bardziej było tylko taki freak, żeby widział?
Nie, było to podłączone, jest to kamera, zaraz się to odpalę.
A, okej, czyli normalnie.
Tak.
Aha, i one to jest kamera z własnym I P, tylko jedna kamera, tak? Nie wiem.
Tak, i tutaj też to wisi po... Gdzie to ona się tu schowa tu. I tutaj też ona wisi, cały czas jest poddana...
Mhm.
Tu ma więcej słońca, bo to na nią słońce wali dość ostro.
Okej.
No i mamy, i widzimy, i widzimy sami siebie.
No jest. Poczekaj, muszę brzuch wciągnąć, bo tak wiesz.
Dobra, czekaj, usuniemy się.
Okej, dobra, poczekaj, już brzuch wciągnięty, mogę już nagrywać.
Mamy to i ona ma bardzo słabe I R, czyli bardzo,
Okej. Aha, czekaj, po-, pokaż, pokaż, ja muszę tak, żeby mnie było widać trochę.
bardzo słabą podczerwień ma ta kamerka.
Aha, pokaż, pokaż. Okej, no, no faktycznie działa, jest.
Aczkolwiek tamta idealnie oświetlano tutaj ten teren podczerwienią.
Okej.
Więc ona, korzystając z doświetlenia podczerwieni przez tamtą kamerę, widzi tu w nocy również idealnie.
Poczekaj moment, ona z tego powodu, że tamta doświetla pod czerwienią, to ta to czyta.
Teren, teren, tak. Ta widzi, ta widzi dużo więcej niż yy, przez swoją podczerwień, którą ma wbudowaną. No wiadomo, no, to cena, cena to cena, tak?
Okej, dobra, rozumiemy.
W nocy widziała do dwóch do trzech metrów, a teraz widzi dziesięć i to dużo jaśniej.
Okej, dobra, super. No to już wiemy.
Dlatego, dlatego ktoś wymyślił doświetl-, doświetlacze podczerwieni takie w formie, wiesz, kopułki samej, która ma tylko zamontowane diody podczerwieni, gdzie możesz sobie doświetlić tereny w nocy, gdzie kamera już po prostu widzi za ciemno lub kąt padania tej podczerwieni wbudowanej jest zbyt mały, a obiektyw tam widzi, no to możesz zakładasz sobie doświetlacz podczerwieni, podłączasz go pod stricte najczęściej dwanaście dwadzieścia cztery wolty lub P O E, czyli zasilanie czterdzieści osiem Power on Ethernet, czyli z routera swojego P O E, no i zabawa się zaczyna.
Skoczę. Mhm. Mhm. Okej, dobra, spoko.
Eee, dobrze, w takim razie tak. Bardzo Ci oczywiście dziękuję za zdradzenie tutaj nam tych wszystkich Twoich tajników. Ja tu za każdym razem się dopatruję, bo Ty, no jeszcze, dobra, pytam się jeszcze o lampy. Lampy co też pewnie są jeszcze, zaraz mi powie, że na jakiś ruch, coś tego, czy nie?
Nie, te są normalne, ale ciekawsze mam w środku.
Normalne. Tak? A co jest tam takiego ciekawego?
A to popatrz tutaj. Jesteśmy na zewnątrz, nie?
<laughs> Dobra, okej, no.
Jesteśmy na zewnątrz. A na razie, na razie o tam.
Czekaj, czekaj, moment, ja muszę sobie mikrofona wyciągnąć.
No i
A, dobra, że włączyłeś.
no, z telefonu.
No dobra, okej, spoko.
Z telefonu mało tego, tu jest taka ciekawa rzecz.
Mhm.
Mianowicie możemy sobie je rozjaśniać, ściemniać i jeszcze zmieniać barwę światła.
A, dobra, okej.
Z ciepłej
Aha.
na kompletnie zimną.
Okej, okej. Dobra, spoko.
Taka ciekawostka.
Mhm.
Wieczorem kompletnie takie światło nie przeszkadza.
A, to wiesz co, ja ci powiem, że ja to jestem cwaniak z tego względu, że ja mam węże. Mam węże świetne, takie pięciometrowe i one nie dosyć, że mają i kolory, i natężenie, i wszystko i tak dalej, no nie?
A, i też, też sterujesz.
A, czyli, no, no.
Można, można, LEDem, można, można, można.
A jeszcze w rytm muzyki one się tam, wiesz, mrugają w ogóle coś tego.
O, to już, to już poszedłeś dobrze na zabawę.
No, grubo, grubo po prostu, wiesz. Aż się prosi, żeby do sprzętu nagłośnieniowego wyciągnąć je i zrobić dyskotekę.
No to nie. Słuchaj, zabieramy, jedziemy do ciebie i robimy balet.
<laughs> Dobra, także jakby co, to wiecie już gdzie balety, jak będziecie słyszeli gdzieś głośną muzykę, to wiecie o tym, że już targi ruszyły, wiecie o tym, że można wbijać do nas. Jakby co, oczywiście będziesz? Będziesz.
Pewnie, że będę.
No będzie, Dawid będzie.
Od czwartku do niedzieli. Nie ma, nie ma innej opcji. Nie można, nie można, słuchajcie, nie można tam nie być.
Dokładnie.
I wbijcie sobie to do głowy
Dokładnie, bo to będzie centrum świata po prostu. Centrum świata off-gridowego. Czy słyszałeś kiedyś o targach off-grid?
w życiu. Wydaje mi się, że pierwsze w Polsce, jak nie w Europie.
No właśnie. A jak nie na świecie?
Może być i na świecie.
Czyli spokojnie możemy powiedzieć, że to są największe targi off-gridowe na świecie.
Zdecydowanie. I to jeszcze w środku lasu.
A, i to jeszcze bez prądu. Z sieci.
No po co prąd z sieci?
No właśnie, skoro jesteśmy off-grid.
Tam tego nie potrzebujemy.
My propagujemy off-grid.
Zdecydowanie.
No. Komory tną.
Ja, ja sobie innego, innej wersji w ogóle nie wyobrażam.
<laughs> Czekaj, kurde, ja już normalnie, wiesz, się oganiam.
Widzisz?
Dobra, trzymajcie się w takim razie, jakby co.
Komary są tu on-grid, więc spadam do środka.
Tak, dokładnie. Jakby co, to widzimy się w lesie, na targach i zapraszamy Was gorąco i serdecznie. Łapki w górę trzymajcie, kciuki, komentujcie, subskrybujcie, udostępniają, udostępniajcie wszystkim znajomym, niedowiarkom, tak?
Jakieś pytania?
Jakby ktoś, bo ja właśnie często też słyszałem.
A pytania śmiało do komentarza, do komentarzy, nie?
Tak, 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 tak. Piszcie, piszcie, jakby co, będziemy odpowiadali i widzimy się na targach w lesie.
Dużo, dużo.
Targach off-grid. Zapraszamy Was gorąco i serdecznie.
Trzymajcie się, do zobaczenia.
Tak, jego moś...
Do zobaczenia.
Tak, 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 dokładnie.
Widzimy się. Na razie, cześć.
A jakbyście chcieli czegoś się więcej dowiedzieć tu od Dawida, czy coś takiego, wbijajcie do niego na kanał. Na kanał, który się nazywa...
mister Off-Grid, mister Off-Grid, darmowa energia.
Oczywiście wszyscy wiedzą, ale ktoś nie wiedział, no to już przypomnieliśmy.
To już wiecie.
Tak, już wiecie. Siemka, cześć i czołem.
Hej.
Hej.